Witam Państwa bardzo serdecznie. Dorota Kania, do studia dotarł jak zwykle o tej porze pan doktor Jerzy Targalski.
Dzień dobry Państwu.
Panie doktorze, zgodnie z zapowiedzią dziś porozmawiamy o tym, co się stało w niedzielę, czyli o wyborach do Unii Europejskiej. Czy jest pan zaskoczony wygraną partii Orbana i ugrupowania pana Salviniego, czy nie?
Nie, oczywiście, że nie. Ja jestem zaskoczony tym, że Marine Le Pen zdobyła stosunkowo małe zwycięstwo, bo tylko bodajże tam 2% różnicy między Marine Le Pen a partią Macrona. Generalnie, jeżeli chodzi o Orbana, to było do przewidzenia, że będzie miał te 11 mandatów swoich i że Salvini zwycięży też, dlatego że już od dawna on deplasował 5 gwiazd, więc jego ponad 30% i 17% dla ruchu 5 gwiazd, no to daje eurosceptykom włoskim ponad 50% mandatów włoskich. A no Fidesz też ma większość, tak, ale ma 11, tylko że proszę pamiętać, że Węgry są małym państwem, więc 11 mandatów Orbana to niewiele znaczy.
Fidesz? Mamy również Hiszpanię. Jeżeli chodzi o Hiszpanię, to tam wygrali rządzący krajem socjaliści.
Tak, socjaliści, a partia eurosceptyczna Vox, na którą liczyliśmy, dostała 4, może 5 mandatów, ale raczej 4, więc znów bez znaczenia. Także w sumie oczywiście sytuacja jest inna, ale to nie jest tak, że zwolennicy reformy Unii Europejskiej, przeciwnicy centralizacji, federalizacji i narzucania, że tak powiem, spedraścienia Europie, uzyskali taką liczbę mandatów, która będzie umożliwiała blokowanie decyzji. Nie.
Ale jednak już w komentarzach się pojawiło, że ta Unia Europejska zupełnie inaczej wygląda, że jest to pierwsze takie rozdanie od 40 lat. Bo na przykład jeszcze tutaj chciałam pana zapytać o Niemcy, bo w przeliczeniu wszystkich głosów w okręgach wyborczych chadecki blok partii CDU, CSU został najsilniejszym ugrupowaniem politycznym w Niemczech, ale jest bardzo duże zaskoczenie wynikiem Zielonych.
Tak, Zieloni na drugim miejscu, a socjaldemokraci dopiero na trzecim. No, alternatywa tylko 10 mandatów, przykro mi, czy tam 11, no więc, bo to jeszcze się waha.
AfD, Alternatywa dla Niemiec, 11%. Tak.
Także na czym polega ta różnica? Że dotychczas takie ugrupowania były ugrupowaniami marginalnymi. W tej chwili nie są marginalnymi, ale stanowią absolutną mniejszość. Według moich obliczeń, jeszcze niedokładnych, bo jeszcze wszystkiego dokładnie nie znamy, na przykład wyniku wyborów brytyjskich, to w wypadku, kiedy Wielka Brytania na razie pozostaje, to zwolennicy reformy czy tak nazwijmy to decentralizacji Unii Europejskiej, będą dysponowali około 150 mandatami na 750.
No, można już powiedzieć, że na pewno Farage wygrał, prawda? To jest zwycięstwo, tak.
Farage wygrał, tak, ale nie podniecajmy się pojedynczymi zwycięstwami, tylko zobaczmy ogólnie. Ogólnie to znaczy, że chadecy 170 kilka, 173, może więcej, socjaldemokraci 150, liberałowie 100. To ma pani od razu ponad 400 mandatów dla zwolenników centralizacji i federalizacji Unii Europejskiej i przeciwnicy 150.
Jak to się będzie...
Więc teraz jedyna nadzieja jest w tym, że chadecy z socjaldemokratami się nie porozumieją. Jeżeli się porozumieją, to powstanie wspólny blok przeciwko zwolennikom reform i ten wspólny blok spowoduje nie tylko dążenie do narzucenia większej centralizacji, zmuszenie do wejścia w euro, represje wobec państw, gdzie zwolennicy reformy mają większość. Więc sytuacja kryzysowa się zaostrzy i to uważam, że dobrze, bo bez kryzysu nie będzie żadnych zmian. Ale proszę pamiętać, my jesteśmy w zdecydowanej mniejszości, a to oznacza, że będzie w dalszym ciągu prowadzona walka przeciwko Polsce i innym takim państwom jak my. Mówię, jedyna nadzieja w tym, że chadecy z socjaldemokratami się nie porozumieją. Ale jeżeli doszli do wniosku, że najważniejsza jest centralizacja Unii, bo myślę, że to będzie ich projekt, skok do przodu, scentralizować, podporządkować wszystko Niemcom, no to wtedy trzeba się przygotować naprawdę zaciętą walkę w Unii Europejskiej. I powiedzmy sobie jasno, no parlament nie ma nic do gadania, to jest raczej cyrk, więc będzie to walka między kierownictwami państwowymi, które z tyłu jakby stoją, tak? I jeżeli Polska ustąpi, będzie kapitulowała tak jak przez ostatnie półtora roku, no to koniec.
Kto jest największym przegranym, a kto jest największym wygranym w tych wyborach?
W parlament, znaczy w wyborach europejskich?
Tak.
No, myślę, że przegranym jest jednak Macron, bo wprawdzie udało mu się te 22% zdobyć, ale jednak to pokazało, że nie można tak bezkarnie represjonować i tłuc ludzi na ulicach. I właśnie tym efektem pośrednim ruchu żółtych kamizelek było zwycięstwo po raz pierwszy Marine Le Pen, które jasno pokazało, że jest silniejsza niż Macron, ale proszę pamiętać, że wszystkie pozostałe partie razem wzięte i tak stanowią większość w porównaniu z Rassemblement National Marine Le Pen. Więc myślę, że tutaj takich zdecydowanych przegranych jednak nie ma. No, socjaldemokraci niemieccy przegrali, prawda? Ale socjaldemokraci hiszpańscy wygrali. Więc to wszystko jakoś się tam bilansuje.
Ja bym jeszcze wróciła do Niemiec, ponieważ okazuje się, że pomimo, że tego w miarę słabego wyniku AfD, to są regiony, gdzie ona wygrała niezaprzeczalnie, była liderem i tak na przykład było w Gdzie jest w tej chwili już podnoszone to, że 1 września odbędą się tam wybory do Krajowego Parlamentu i tam AfD wyprzedziła wszystkie partie.
No AfD jest najsilniejsza w byłym NRD, to jest oczywiste.
Ale z czego to wynika?
To wynika z tego, że społeczeństwo NRD było głęboko sowietyzowane i ta sowietyzacja nie minęła, tylko trwa dalej.
I to wzdłuż granicy Polski to, panie doktorze, można zaobserwować, że tam, gdzie przebiega granica, tam, gdzie to zwycięża AfD.
Tak, no bo to są Prusy, to są Prusy. Tak, dlatego że AfD, jakby powiedzieć, jest dziedziczką zarówno Prus, jak i potem sowieckich Niemiec.
I tak samo na pograniczu z Czechami też AfD wygrywa w tych regionach.
Tak, no tam, gdzie jest granica z czeskimi Sudetami, znaczy tam, gdzie mieszkali, znaczy po stronie czeskiej mieszkali Niemcy sudeccy, a to jest po stronie niemieckiej, gdzie oni byli przesiedlani.
Panie doktorze, czy ten wynik wyborów do Unii Europejskiej wpłynie na poparcie konkretnych przywódców państw, pana zdaniem?
Na pewno, na pewno. No to jest klęska Macrona, jak już powiedziałem, a zresztą należało mu się i ja jestem w ogóle zdziwiony, że jeszcze 22% wyborców głosujących we Francji na niego oddało głos. To jest naprawdę przerażające, bo myślę, że jakby dostał 10%, to by było właściwy stosunek. Także jego te szalone pomysły, plus jego stosunek do własnego społeczeństwa, prawda? Odwoływanie się do policji jako głównego narzędzia, jakby to powiedzieć, dyskusji z własnym społeczeństwem, no dało efekty. Więc na pewno on. Angela Merkel schodzi ze sceny, ale nie za bardzo mamy tutaj jeszcze następcę, bo Karrenbauer się jeszcze niczym takim nie wykazała. Kluczowa sprawa jest, co będzie z Wielką Brytanią, tak?
No właśnie, bo tu jest ciekawie.
Bo to jest sprawa najważniejsza.
Brexit kontra antybrexit.
No tak, no ale jednak okazuje się, że zwolennicy Brexitu zwyciężyli, bo Farage bezapelacyjnie wygrał, chociaż dokładnych danych jeszcze nie mamy. Natomiast Theresa May, jak ona, rozumiem, zna prawdziwe wyniki wyborów, więc podała się do dymisji. Czyli to, co było do przewidzenia. No, klęska tych rozmów brexitowych spowodowała katastrofę partii konserwatywnej, która znalazła się bodajże na trzecim miejscu, prawda, za Labour. Także jest w bardzo poważnym kryzysie. No i moim zdaniem Wielką Brytanię czekają wybory przedterminowe, bo tego się inaczej nie da załatwić. Ciekawe, czy Boris Johnson zostanie następną Teresy May, bo przypominam, że Boris Johnson był wskazywany jako następca, jako ten dobry premier Wielkiej Brytanii przez Trumpa, więc
Ale jeszcze bardzo dobry wynik Zielonych.
tak.
Nie spodziewałem, w ogóle Zieloni dostają dobre wyniki, jeżeli chodzi o państwo, prawda, w całej Europie.
W całej Europie, ale dlaczego to wynika? To wynika z rozczarowania z partiami tradycyjnymi po prostu. I wtedy wyborca szuka czegoś nowego. No to mu podsyłają zielonych, to głosuje na zielonych, ale to wcale nie znaczy, że nagle wszyscy zwariowali i zostali ekologami.
Zobaczymy, co będzie, jeżeli chodzi o koalicję, bo w tej chwili mamy taki kalendarz wyborczy, ten kalendarz już nie wyborczy, ale kalendarz unijny, że 2 lipca będzie zaprzysiężenie nowych posłów, a tak naprawdę o koalicjach już się zaczęły rozmowy dzisiaj, już zaczynają rozmawiać. Politycy, którzy wylecieli w poniedziałek do Brukseli, już zaczynają rozmawiać, no i może być bardzo ciekawie.
No zobaczymy, zobaczymy. Mówię, tylko może nas uratować ego socjaldemokratów i chadeków.
Aha, czyli kłótnia.
Tak jest, ich kłótnia. Bo jeżeli zblokują się, a jeszcze liberałowie, no to będą nas atakowali przy wszystkich okazjach i używali wszelkich możliwych narzędzi, które z demokracją oczywiście nie mają nic wspólnego.
I jeszcze na koniec chciałabym zapytać o Leszka Millera. Leszek Miller, który powiedział, że nie będzie on w Parlamencie Europejskim w takiej frakcji, jaką mu wskaże Grzegorz Schetyna, tylko chce być w takiej frakcji, jaką on chce.
No to było do przewidzenia, no po prostu Platforma Obywatelska wprowadziła do Europarlamentu komunistów i teraz oni jej podziękują za to, to normalne.
To znaczy? Ale myśli pan, że niedogadane było wcześniej?
A to nie ma znaczenia, co było dogadane.
Jak?
Mamy nową sytuację. Kto się będzie jakąś platformą przejmował?
W tej...
Przypominam, że zawsze pani mnie pyta o Tuska, a ja zawsze twierdzę, że to jest zero.
Ale ja o Tuska nie pytam pana, tylko chodzi o to, co powiedział Leszek Miller. Powiedział tak, że nie będzie niczego konsultował z szefem PK, Platformy Obywatelskiej Koalicji Europejskiej i chce tworzyć koalicję z europejskimi socjalistami i demokratami.
Tak jest. Oczywiście, ponieważ Leszek Miller, jako człowiek inteligentny, użył Platformy jako takiej trampoliny i koniec.
Trampoliny?
A jak ktoś jest głupi i bierze sobie komunistów na kark, no to takie ma rezultaty. Gdyby ich Grzegorz Schetyna nie wziął, to oni by w ogóle w Parlamencie Europejskim się nie znaleźli, tak?
I na tym musimy kończyć, panie doktorze, ale będziemy wracać do Parlamentu Europejskiego, bo teraz najbardziej gorący czas, proszę państwa.
No tak, jak się to ukonstytuuje, zobaczymy.
Oczywiście. Pan doktor Jerzy Targalski był państwa i moim gościem, a ja proszę, zostańcie państwo z Polskim Radiem 24.
Dziękuję bardzo.